No cześć, witam wszystkich. Znajdujemy się przy dawnej stacji P K P w Niemczy, jak widać. Idziemy tam patrzeć, jak prace postępują na linii kolejowej przebiegającej przez Niemcze numer trzysta dziesięć. Idziemy w tym kierunku. Jak widać, prace jakieś tam trwają. Ja bym chciał tam zobaczyć dalej, jak to wygląda koło Slodowni. Podkłady są widać ładowane, czyli prace cały czas trwają. Nie wiem, czy tędy da się przejść, ale chyba nie. No idziemy tam dalej. Bardzo dużo nasypu pozwożone. To wszystko będzie oczywiście wykorzystane. Dochodzimy do dawnego przejazdu kolejowego. Małym krokiem, także spokojnie. W tle dawna lokomotywownia. Obecnie przeznaczenie jest zmienione. I to już, i to już od wielu, wielu lat. Także jak widać, prace trwają. Yy, przy okazji chciałbym podziękować za tak liczne komentarze na temat ostatniego filmiku, pod ostatnim filmikiem. Bardzo pozytywnie się wypowiadacie na temat przywrócenia tej linii kolejowej do ruchu, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Samochód jedzie, to nie będziemy go filmować. Jeszcze przejeżdża. Kierowca może sobie tego nie życzyć. Tak teren wygląda. Tam, jak mówiłem, w tle dalej koparka i ładują podkłady najprawdopodobniej. No a my już dochodzimy do przejazdu. I tu właśnie przejazd kolejowy, dawny. Pójdziemy sobie kawałek tędy. Jak oczywiście będzie można. No myślę, że będzie można. Nikogo tam nie widać. A chciałbym to nieco pokazać. Ale idziemy.
Tak sobie plac wygląda. <clears throat> Dochodzimy do odnowionego mostu. Tam w tle mamy drugi. Z boku nieczynną słodownię. Jako ciekawostkę powiem, że dokładnie ponad dwadzieścia lat temu na tym terenie był kręcony film, w którym brałem udział ze świętej pamięci Anną Przybylską, świętej pamięci Danutą Szaflarską, czyli film pod tytułem Królowa Chmur. Jak ktoś nie widział, to jest chyba na T V P W O D. Można sobie obejrzeć. Polecam. A tymczasem dochodzimy do pierwszego mostu, wyremontowany, jak widać. No tam dalej chyba już nie wejdziemy. Czyli prace, jak widać, na tej linii trwają. Cały czas, niezmiennie. Tak to sobie wygląda tutaj. W tle wjazd na drugą stację i parowozownia. Mam nadzieję, że tutaj nic nas, nas stąd nie pogoni. No dalej nie będzie szansy, żeby przejść, bo most jest chyba w remoncie. Pokażemy go zresztą. I na tym chyba zakończymy dzisiejszą wycieczkę. Chyba że da się jakoś to obejść. Podejdziemy tam dalej. Zobaczymy. Ale przejście jest wzbronione chyba. No ale można przejść. No raczej nie można. Pójdziemy chyba tylko tu. W tle tam w oddali wiadukt. Nie patrzeć w stronę Kobierzyc. No tutaj nie wejdziemy, nie wejdziemy. Stąd już widzę, że nie.
No a dalej też nie mam tak czasu, żeby się sfilmować. Może następnym razem zobaczymy. Nie będziemy ryzykować też po tym moście, żeby przechodzić. Teren budowy, jak widać, wstęp jest wzbroniony, nie przejdziemy. Ale na upartego można byłoby tędy. Chyba. Tylko nie wiem, czy nie będziemy ryzykować. Most jest w remoncie, jak widać. Nie będziemy ryzykować, nie będziemy szaleć, że tak powiem. To cóż, to na razie tyle. Tak to sobie ten teren wygląda. Mam nadzieję, że już niedługo tędy będzie można pojechać yy, pociągiem. To trzymajcie się, to na razie tyle. Do następnego i cześć.